A oto jedenastu piłkarzy, którzy mieli wygrać walkę o piłkę nad bełchatowską murawą. W obronie Dziewicki, Skrzyński, Kokosiński, Telichowski. Brakuje Jodłowca, Mynarza i Kozioła. W ataku Nikolic, Sarwas, aż trzech napastników ma Duszan Radolski w rezerwie. W drużynie Rafała Ulatowskiego brakuje kontuzjowanego Mariusza Ujka. Szansę dostaje więc po raz pierwszy od powrotu ze zgrupowania kadry Carlo Costly. W ataku partnerować będzie mu Maciej Korzym, Jakub Tosik i Jacek Popek, dwaj ofensywni boczni obrońcy. A sędzią tego meczu pan Hubert Siejewicz, jak wspominali piłkarze z Bełchatowa. Po raz ostatni był w Bełchatowie jeszcze w tym sezonie, gdy G K S stracił szansę na Mistrzostwo Polski. I to właśnie Hubert Siejewicz nie uznał bramki, która mogła dać bełchatowianom mistrzostwo. To był mecz Legii z Zagłębiem na Łazienkowskiej, ale to już przeszłość, a teraźniejszość zaczyna się tworzyć bardzo szybko. Oto pierwsza akcja drużyny z Bełchatowa, trzydziesta siódma sekunda. Małkowski dośrodkowuje z lewej strony, piłkę trąca jeszcze Korzym i Dziewicki. Później pakuje ją do bramki Tomasz Wróbel, oczywiście głową, bo jakżeby inaczej. No panie trenerze, czyżby nie odrobił pan pracy domowej, skoro jest pan tak zdziwiony, że jak bełchatowianie trafiają do bramki rywala, to właśnie głową? Próbowała się odgryźć Polonia. Oto Marcelo Sarvas. Jest tutaj Tamas Kulczar. Węgier w dobrej sytuacji nie potrafi jednak strzelić w światło bramki. Ten mecz zaczął się naprawdę nieźle. Nie brakowało w nim emocji, nie brakowało ciekawych akcji. Bełchatowianie mieli za sobą trzy wygrane mecze bez y, straty gola. Y, pasę sześciu nieprzegranych meczów. A to znów Tomasz Wróbel, który tym razem trochę przypadkowo był bliski zaskoczenia Przyrowskiego, ale ten trącił piłkę, która potem odbiła się od poprzeczki. Tomasz Wróbel w poprzedniej kolejce zaliczył dwie asysty, G K S wygrał dwa do zera. Teraz ma już za sobą udany strzał na bramkę, ma za sobą zdobytego gola. W dwudziestej ósmej minucie gola mógł strzelić gol, trafił jednak piłką w słupek. Kontrę wyprowadzają piłkarze z Warszawy. Mierzejewski zagrał do Kulczara, a Węgier znowu prosto w Sapele, znowu nieskutecznie. Nieskuteczna także dobitka Mierzejewskiego. Mogło być dwa do zera dla Bełchatowian w tej dwudziestej ósmej minucie. Mogło być także jeden do jednego. Spójrzmy jeszcze raz, jak mierzył lewą nogą Janusz Gol. Przyrowski nie miałby najmniejszych szans i jak potem zepsuł tę świetną sytuację Tamas Kulczar. Najmniejsze pretensje można mieć do Mierzejewskiego, bo to przecież on najpierw zaczął tę akcję, a potem starał się odrobić to, co stracił Węgier. Bełchatowianie, Carlo Costly, no i co? I znowu wygrana walka w powietrzu, znowu głową. Tym razem piłka od Małkowskiego, a Carlo Costly skacze wyżej od Dziewickiego, wykorzystuje zawahanie Sebastiana Przyrowskiego, który powinien wyjść do tej piłki. Zawahał się jednak bramkarz Polonii, a Honduranin po raz pierwszy od wywalczenia awansu do finałów Mistrzostw Świata przez jego reprezentację trafia do bramki w polskiej Ekstraklasie. Pierwszy raz w tym sezonie.
Costly to prawdziwy ewenement. Na szesnaście meczów Hondurasu zagrał aż w czternastu, strzelił sześć goli, ma ogromny udział w tym, że jego kadra wywalczyła awans do R P A, ale w polskiej lidze się do tej pory przynajmniej za bardzo nie sprawdzał. Oto Jakub Tosik, ofensywna akcja, potem Costly, Wróbel, piłka trafia do Małkowskiego. Strzał jednak wprost w Kokosińskiego, ale niesamowitą swobodę mają w polu karnym rywala gracze z Bełchatowa. O karnym nie może być tu mowy. Polonia straciła dwa gole po strzałach głową, a kto stracił głowę w przerwie? Tylko bełchatowski Mamut, maskotka P G E G K S-u. Mamut szybko jednak głowę odzyskał i gotowy do walki mógł wyruszać na drugą część meczu, a ta znowu zaczyna się od akcji gospodarzy. Wywalczona piłka po prawej stronie boiska trafia wreszcie do Małkowskiego. Małkowski z niemal trzydziestu metrów. Dobrze lewą nogą. Piłka szybuje jednak ponad bramką Sebastiana Przyrowskiego. Nieźle grał w tym meczu Małkowski, zaliczył dwie asysty. Ogromną robotę wykonał także w środku pola i pod polem karnym przeciwnika Maciej Korzym. To była jednak próba Tomasza Wróbla, który negocjuje z Widzewem Łódź. Łodzianie bardzo by chcieli go mieć w swoim klubie. Wróblowi kończy się w grudniu kontrakt, a ostatnimi występami tylko śrubuje stawkę, jaką chciałby otrzymać za swoje występy. Na razie dostał pierwszą ofertę od działaczy G K S-u, ale na razie jej nie zaakceptował. Wreszcie próbowała odgryźć się Polonia Warszawa. Dośrodkowanie Sokołowskiego. To sześćdziesiąta druga minuta. Piłka odbita tam jeszcze od Nikolicza. Trafia do Kulczara, ale Węgier znów przegrywa rywalizację z Łukaszem Sapelą. Znów Polonia Warszawa. Sarwas do Iwanowskiego. Iwanowski niegroźnie. Tak właśnie wyglądały poczynania zespołu Duszana Radolskiego. Jakimś usprawiedliwieniem może być to, że tej drużynie prezes nie płaci, czekając na kolejny dobry występ. Gdyby Polonia wygrała w Bełchatowie, zawodnicy z Warszawy mieli otrzymać zaległe premie, no ale tak szantażować piłkarzy przecież nie można, powinien o tym wiedzieć prezes Wojciechowski. Znów składna akcja Bełchatowian. Korzym do Wróbla, Wróbel jeszcze do Costly'ego. Robili co chcieli na połowie rywala gracze P G E G K S. No i po tym dośrodkowaniu Jakuba Tosika zasygnalizował pan Radosław Siejka, ten sam, po którego sygnalizacji Bełchatowianie stracili Mistrzostwo Polski, że Kosmalski zagrał ręką. No i fakt, w tej sytuacji można było tak zinterpretować tę sytuację, można było inaczej. W każdym razie Jacek Popek zdobywa swoją trzecią bramkę w tym sezonie. Przypłacił to jednak kontuzją. Lewy obrońca P G E G K S już wcześniej narzekał, że boli go noga, ucierpiał w jednym ze starć. No a potem pechowo, czy też może szczęśliwie wykonanym rzucie karnym, trudno powiedzieć jak to ocenić, Popek musiał opuścić boisko, żegnany jednak ogromnymi brawami przez publiczność. I dopiero w tym momencie przebudziła się drużyna z Warszawy. Dopiero w tym momencie zaczęli grać poloniści. Jacek Kosmalski po niepewnej interwencji Sapeli miał swoją okazję, przeniósł jednak piłkę nad bramką. Zespół Duszana Radolskiego defensywnie zaczął mecz, potem Radolski wprowadzał wszystkich trzech napastników i próba Adriana Mierzejewskiego, wyróżniającego się zawodnika Polonii Warszawa. Tym razem jednak świetnie interweniował Sapela, choć ta piłka leciała bardzo Dziwnie, nietypowo wręcz. Odgryzł się Patryk Rachwał, tym razem skutecznie interweniował Sebastian Przyrowski, a Duszan Radolski już wiedział, że jego zespół znów przegra, a P G E G K S odniesie czwarte kolejne zwycięstwo, nie przegra siódmego kolejnego meczu, a dzięki tej niewykorzystanej przez Filipa Iwanowskiego sytuacji passa Łukasza Sapeli bez puszczonej bramki wzrosła już do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu minut. Bełchatowianie zasłużenie wygrywają, bo zagrali z głową i głową.